Siema, witam w kolejnym odcinku z budowania taniego roweru elektrycznego. Niestety plik audio z tego nagrania uległ uszkodzeniu, więc muszę nagrać go po fakcie. Pierwszą rzeczą, jaką dzisiaj założymy, jest stópka. Prosta rzecz, jedna śruba. Ma bardzo przydatna rzecz przy rowerze, szczególnie jeżeli dużo jeździ się po mieście i są to krótkie odcinki. Jest założona jeszcze regulacja. Cały rower planuję zmieścić w trzech tysiącach złotych. No i jest mu coraz bliżej do jeżdżącej maszyny. Pewnie jak to oglądacie, to już jeździ. Dzisiaj ogólnie zajmiemy się prze-, przerzutką i dodatkowo hamulcami. Przerzutka jest to Alivio, prosty model, siedem biegów. No, do tego roweru w sumie nic więcej nie trzeba. Prowadzenie będzie wewnętrzne, więc nie jak w każdym rowerze. Ta linka się już nie nadawała, więc daję nową. Aby wyciągnąć końcówkę linki, trzeba odkręcić tam jedną śrubkę, zrzucić na najniższy bieg i wtedy ładnie wychodzi. Nowa linka jeszcze zapakowana. Okazała się długa, no, na styk. Pancerz, trzeba pamiętać, że do przerzutki jest inny niż do hamulców. W hamulcach jest pięć milimetrów, do przerzutki jest cztery milimetry. Tak jak mówiłem, prowadzenie wewnętrzne, więc wprowadzam do dolnego, dolnej rury trójkąta, tak żeby potem pancerz doszedł do przerzutki. W ramie jest takie korytko, tam będzie zamknięty, żeby nie latał i wyprowadzony będzie w górnej części ramy i pójdzie do kierownicy, na standardowo na prawą stronę. Teraz zakończenie linki i umieszczam pancerz na swoim miejscu. Teraz reguluję długość, tak żeby przerzutka miała swobodę ruchu, żeby pancerz go nie ograniczał. Układam ten pancerz w środku ramy, wyprowadzam przez otwór i doprowadzam na kierownicę. No i tutaj pancerz można skrócić, bo tutaj był no, zdecydowanie za długi. Pamiętajcie, zawsze lepiej trzy razy skracać, bo pancerza już nie przedłużymy. Na tą stronę tak samo idzie zakończenie linki.
W manetkę wkładam linkę, tak samo zostawiamy na tym najniższym biegu, żeby prosto przewlec i odkładamy na miejsce zaślepkę, żeby do przerzutki nie wpadał nadmierny bałagan z drogi, piasek, woda i tak dalej. Teraz wprowadzam linkę w pancerz, idzie swoją prostą drogą i za chwilę pojawi się już z tyłu. Teraz dokręcamy śrubę przerzutki trzymającą linkę, obcinamy nadmiar tej linki. Lekko się rozdwoiła, więc ją dokręcam oraz zakładam kapturek ochronny. Próbowałem tutaj dobrać taki kolor pasujący do amortyzatora. Niestety takiego nie było, więc srebrny, uniwersalny, który też będzie pasował do koloru ramy. Zaciśnięcie, żeby kapturek trzymał się pewnie i nigdzie nie odpadł. Dosyć częsty widok, gdzie ta osłonka nie występuje, a często temu towarzyszy takie straszne poszarpanie tej linki przerzutki, a koszt tej osłonki to jest no dosłownie kilka groszy, jak się zamawia większą ilość. Wstępnie przykręcam i mane- zarówno manetkę, jak i hamulec na kierownicy, żeby mieć y, odpowiednią możliwość manewrowania i sprawdzam, czy biegi poprawnie chodzą w celu, wiadomo, regulacji. Y, okazało się, że biegi chodziły zadziwiająco dobrze. Występował problem tylko przy największym przełożeniu, największej tarczy. Wystarczyło malutkie podkręcenie linki i wszystko było już w porządku. Przerzutka już działa, więc zajmijmy się hamulcami. Hamulce to są hydrauliczne, model bodajże trzy pięć pięć. Kupiłem je bardzo okazyjnie, tylko jest z nimi jeden problem. Kupiłem je za pięćdziesiąt złotych za sztukę, jeszcze z adapterem na tył. A problem występuje tutaj z tyłu. Pancerz jest tak o dziesięć centymetrów za krótki. Tutaj występuje przewód hydrauliczny, który w Polsce jest dosyć drogi. Idzie już do mnie y, chyba z trzy cztery metry przewodu z Ali. Zakuję go i będzie już w porządku, więc póki co tylny, tylny przewód będzie niepodpięty. A tymczasem zajmijmy się przednim kołem.
Zamykacz przedniego koła jest na imbus. Mocowaliśmy go w poprzednim odcinku. Zapobiega to takim losowym na mieście kradzieżom koła, no, które czasem się zdarzają. Cały odcinek z budowy tych kół jest w poprzednim dwa odcinki wstecz. Więc jeżeli Was to interesuje, między innymi uodporniałem je tam na przebicie poprzez zalanie mlekiem. Tarcze będziemy zakładać na śruby, które już wstępnie przygotowałem w kolor amortyzatora, żeby to było dosyć spójnie kolorystycznie. Potem dopiero zauważyłem, że tylne śruby w ogóle są zasłaniane przez, przez montaż silnika, no ale bywa. Tarcze standardowe sto sześćdziesiąt, wzięte z jakichś innych rowerów, ale akurat trafiło, że są dwie takie same. Śrub miałem dwa rodzaje, jedne były ciut krótsze, drugie ciut dłuższe. Te krótsze dałem na przód. Jest nałożony klej do gwintów. Jednak hamulce to dosyć ważny element w rowerze, więc należy przyłożyć się do ich montażu. Śruby dokręcamy w charakterystyczny sposób na ukos, żeby równomiernie rozkładać siłę. Powinno się to robić kluczem dynamometrycznym. Mam taki, niestety nie dorobiłem jeszcze się adaptera na imbusy, więc jeżeli tylko pojawi się u mnie w warsztacie, dokręcę te śruby z odpowiednim momentem, żeby mieć pewność, żeby się nie wykręciły. Pierwszy torks, którego używałem do dokręcania, okazał się słabej jakości, no i uciekł z swojego miejsca, coś się w nim wyrobiło, więc go odrzuciłem i wziąłem nowego Torxa. Akurat mam taki zestaw od Boscha, nieśmigane jeszcze, żeby do, porządnie dokręcić tarczę. Na finał przed montażem odtłuszczam tarczę. Cały czas jej dotykałem w rękawicach, jednak są trochę brudne i na tarczach zawsze coś tam się znajdzie. A żeby zapewnić dobrą siłę hamowania, powinny być jak to tylko możliwe czyste. Zakładam przednie koło z powrotem na miejsce. No i tutaj popełniłem błąd. Zapomniałem, że jest imbus potrzebny i kręciłem tylko zewnętrzną obudową. Po założeniu koła biorę się za hamulce. Klocki są tutaj dosyć ładne, jeszcze nie było potrzeby ich wymieniać, a jak coś, to mam zapas jeszcze czterdzieści kilka kompletów.
Kupiłem w hurcie i wyszły po pięć złotych za parę. Hamulce dokręcam też odpowiednimi śrubami do hamulców, również z nałożonym klejem do gwintów. Dokręcam zabezpieczenie przewodu, żeby nigdzie nie pałętało się przy kole. W niektórych rowerach występuje w tym miejscu, występuje miejsce do przypięcia trytytką. Tutaj występuje specjalny plastik ze śrubką mocującą. Hamulec trochę obcierał, więc odkręcam, reguluję ręcznie zacisk i dokręcam. Tak, żeby koło toczyło się bez żadnych oporów. Przednie koło założone, więc pora zabrać się za tył. Demontuję najpierw przerzutkę, następnie całe koło i również ląduje na stole warsztatowym. Ściągam wszelkie śruby i procedura montażu wygląda analogicznie jak przy pierwszym kole. Nie ma tutaj nic nowego, więc w sumie mogę Wam to pominąć. Tutaj mam dla Was jeszcze pokrywę silnika, żeby pokazać, jak ważne jest dokręcanie odpowiednimi śrubami i odpowiednim momentem. Ta pokrywa silnika, właściwie nie ja to zrobiłem, odkupiłem tylko. Śruby są... Hamulec powinien być, tarcza hamulcowa powinna być założona na cztery śruby, przepraszam, na sześć śrub. W tym wypadku była założona na cztery. No i hamulec się, tarcza się zerwała przy okazji, uszkadzając przewód. Dosyć droga zabawa. Odkupiłem ten silnik yy, uszkodzony w takiej cenie, żeby opłacało mi się wymienić cały stojan, tą obudowę. No i mam nowego M X U S-a. Po dokręceniu tarczę na silniku tak samo odtłuszczam i montuję na swoje miejsce. Hamulec z tyłu jest montowany w dosyć nietypowy sposób, ponieważ bardziej od dołu. Najpierw do haka montuję adapter, a następnie zacisk i wykonuję analogiczną regulację jak z przodu. Tak jak na początku mówiłem, przewód będzie również puszczony tak jak przy przerzutce. No niestety ten jest za krótki, więc czekam na nowy przewód i w którymś z następnych odcinków będę go zaciskał, zakładał i odpowietrzał. W to miejsce donituję również e, mocowanie, w sumie nie wiem czego, do czego to zastosuję, bo zostało z tej strony wyrwane, z drugiej strony jest, więc można je przynitować. Tylny hamulec również działa.
Więc co? Pozostaje nam regulacja klamek, tak żeby po obu stronach były ułożone podobnie, chociaż i tak jeszcze będą kilka, kilkanaście razy ściągane. Do zakładania, no może nie kilkanaście, ale kilka na pewno, do regulacji hamulców, do montażu oświetlenia, do ekranu i kilku innych rzeczy, bo na tej kierownicy, be-, kierownicy będzie gęsto. Dziękuję Wam za oglądanie, no i zapraszam do następnych filmów. Jeżeli Was ten temat interesuje, tani rower elektryczny, no to seria z powstawania całej maszyny będzie na kanale. Zapraszam do śledzenia i może do subskrypcji. Zastanówcie się.